Buongiorno! Dzisiaj przygotuję gnocchi z warzywami. Ostatnio pierwszy raz jadłam dopiero w życiu gnocchi z warzywami u znajomych i naprawdę jest przepyszne. Mam gotowe gnocchi, które należy przygotować tak, jak jest na opakowaniu, czyli wrzucić do wrzącej, osolonej wody na 2 minuty. Warzywa, które ja sobie przygotowałam, to jest cebulka, 2 pomidorki, 6 ząbków czosnku, cukinia, mam ćwiartkę, mam 4 łyżki marynowanej papryki, 6 pieczarek brązowych i do smażenia oliwa z oliwek. Na późniejszym etapie dodam również przyprawy. Po 2 minutach gnocchi będę już wyjmować z wrzątku. Na rozgrzany olej dodałam pokrojoną cebulkę i zaraz jak się przyrumieni, dorzucę pokrojony czosnek. Na osobnej patelni piekę rozdrobnione pieczarki. Do rozdrobienia pieczarek użyłam tarki z dużymi oczkami. Do cebuli i czosnku wrzuciłam pokrojoną drobno cukinię. Po 5 minutach dorzucę marynowaną paprykę. Cebulka już mi się dosyć przypiekła. Dorzuciłam marynowaną paprykę, wszystko się smaży i teraz pokroję pomidorki. Pokrojone pomidorki dodam za chwilę do warzyw. Do warzyw zaraz dodam smażone pieczareczki. Pieczarkę już dorzuciłam. Wszystko ze sobą mieszam. Jako że miałam tylko 2 pomidorki, to jeszcze dorzucam szklankę pasaty pomidorowej. Pasatę już dolałam, wszystko pomieszałam. Teraz będę przyprawiać. Przyprawy według gustu. Ja użyję kurkumy, oregano, przyprawa egipska od znajomych, curry orientalne, ostrą paprykę, szczyptę soli i trochę pieprzu mielonego. Przyprawy dosypane. Teraz wszystko wymieszam i będę próbować, jak smakuje. U mnie wyszło dosyć słodkie, dlatego dodałam jeszcze pieprzu, ostrej papryki i jeszcze osobno wycisnęłam 2 ząbki czosnku. Dla smaku jeszcze takiego czosnkowego też, żeby poczuć. I na koniec wsypałam gnocchi. Wszystko razem mieszam i już będzie gotowe do spożycia. Gnocchi przełożyłam do miseczek według gustu. Ja jeszcze przysypałam tartym serkiem, mozzarellą. Dorzuciłam drobinkę pietruszki i łyżeczkę śmietanki bądź jogurtu. Buon appetito! Smacznego!